Podcast ten jest wspomnieniem życia Marka Sella, autora słynnego programu antywirusowego M K S wir, który zna niemal każdy Polak, który w latach dziewięćdziesiątych zetknął się z komputerem. Znawcy branży mawiali o nim legenda polskiego świata komputerowego. Jest to niewątpliwie prawdą, ponieważ ten wybitny informatyk wyprzedzał swoje czasy w naszym kraju. Szkoda tylko, że teraz tak mało pisze się o nim na portalach technologicznych. Nie zrażając się jednak wzmiankowymi informacjami o Marku Sellu, postanowiłem szerzej przedstawić jego życiorys. Zapraszam zatem do wysłuchania tego podcastu wszystkich antywirusomaniaków i nie tylko. Marek Sell urodził się dwudziestego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. Od najmłodszych lat był umysłem ścisłym, dlatego też w podstawówce i szkole średniej najlepsze oceny miał z matematyki i fizyki. Nie dziwne więc, że po zdaniu matury podjął studia matematyczne. Sekcja metod numerycznych na Uniwersytecie imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Marek Sell w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku ukończył tę uczelnię z wyróżnieniem i jako świeżo upieczony magister matematyki podjął pracę w Poznańskim Instytucie Obróbki Plastycznej. W pierwszym miejscu pracy zajmował się obliczeniami numerycznymi i na poważnie zainteresował się programowaniem komputerowym. Chcąc rozwinąć swoją pasję, na początku lat osiemdziesiątych postanowił przeprowadzić się z Poznania do Warszawy. Zaraz po przeprowadzce podjął pracę w grodzisko-mazowieckim przedsiębiorstwie Mera System, w którym stworzył oprogramowanie komputerowe Mera sto dla rynku niemieckiego. Cieszyło się ono zarówno we wschodnich, jak i zachodnich Niemczech sporą popularnością, więc Marka Sella w dowód uznania dla jego wiedzy i umiejętności na rok zatrudniono w R F N-ie. Za granicą powierzono mu ważną funkcję, ponieważ zajmował się stworzeniem od podstaw systemu Damas na komputery firmy CompuData. Marek Sell wywiązał się z powierzonego zadania na medal, jednak z racji ówczesnej sytuacji geopolitycznej nie było możliwości, żeby dłużej mógł pracować u naszego zachodniego sąsiada. Programista, chcąc nie chcąc, musiał zatem wrócić do Polski i przez kilka lat pracował w firmach komputerowych Reflex i Unix. Aczkolwiek już wtedy zaczął myśleć o stworzeniu prekursorskiego na naszym rynku programu antywirusowego. Dlatego w drugiej połowie lat osiemdziesiątych rozpoczął pracę w firmie Apexim, która stała się pierwszym dystrybutorem stworzonego przez niego antywirusa. Tak to w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku ujrzała światło dzienne napisana w asemblerze pierwsza wersja kultowego i jednocześnie najstarszego polskiego programu antywirusowego M K S wir. Pierwotnym powodem powstania tego oprogramowania było to, że istniejące ówcześnie na rynku antywirusowe rozwiązania nie zaspokajały potrzeb Marka Sella. Wirusami zainteresowałem się, gdy złapałem robala. Nie było wówczas programu, który by mnie zadowolił. Musiałem zatem, e, sam go napisać. A potem okazało się, że ludziom się podoba i tak już poszło, mówił później.
Pierwsze wersje programu M K S vir przeznaczone dla systemu DOS były dystrybuowane na dyskietkach w żółtych kartonikach. Aktualizacje były wydawane co miesiąc i wysyłane pocztą. Początkowo oprogramowanie dostarczano, e, użytkownikom, dostarczane użytkownikom było spersonalizowane. Główny ekran zawierał numer seryjny i dane właściciela licencji. Później wraz z pełną wersją oprogramowania wydano wersję demo, co pozwoliło korzystać z programu przez tydzień. Ze względów edukacyjnych program zawierał opisy działania niektórych zagrożeń wirusowych. Od wersji trzy dziewięćdziesiąt dziewięć został natomiast wyposażony w leksykon popularnych wirusów komputerowych w Polsce z pozaka-, z pokazami ich efektów dźwiękowych i graficznych. M K S vir miał na wówczas najszybsze wykrywanie wirusów polskiej produkcji, pozostawiając daleko w tyle zagraniczną konkurencję. O skali sukcesu antywirusa najlepiej poświadczy fakt, iż w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku został zwycięzcą edycji konkursu Teraz Polska. W tym też roku utworzono, utworzona została przez Marka Sella firma M K S vir, która zajmowała się tworzeniem, aktualizacją i dystrybucją tego antywirusa. Marek Sell cały czas pracował nad doskonaleniem programu M K S vir, efektem czego, yy, doczekał się wersji na systemy Windows dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt osiem, yy, Millennium, dwa tysiące i X P. Dzięki temu jego antywirus na bieżąco reagował na zagrożenia, zyskując coraz większą renomę wśród, y, krajowych użytkowników komputerów. Nie dziwne więc, że produkt ten miał coraz większy, więcej klientów, a Marek Sell stał się symbolem sukcesu polskiej branży I T. Niewątpliwie zasłużył on na tę opinię, ponieważ każda kolejna wersja programu M K S vir była coraz skuteczniejsza i jednocześnie łatwiejsza w użytkowaniu. Marek Sell przez dłuższy czas robił wszystko w pojedynkę i często na pytania dziennikarzy o to, czy zatrudniłby programistę, który wcześniej zajmował się tworzeniem wirusów, odpowiadał: programista musi być jak żona Cezara, poza wszelkimi podejrzeniami. Dopiero pogarszający się stan zdrowia spowodował, że w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych zatrudnił do pomocy dziesięcioosobową grupę programistów. E, Antywirus Sella idealnie trafiał w swoje czasy. Nar-, najpierw, kiedy, e, końcem lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku w polskich domach pojawiały się pierwsze komputery, a wraz z nimi wirusy. No i później, gdy na początku dwudziestego pierwszego wieku w polskich urzędach i domach na dobre upowszechnił się internet. A tym samym nastąpił prawdziwy wysyp rozmaitych robaków, ransomware i wymyślnych, yy, yy, wirusów komputerowych. Coraz większa popularyzacja internetu, idąca za tym, idąca za tym, yy, zawirusowanie komputerów, Doprowadziło do tego, że iż M K S Wir na polskim rynku antywirusowym zaczął rywalizować z zagranicznymi markami, takimi jak Kaspersky, ESET, McAfee czy Norton. Rodzimy antywirus dzielnie znosił tę rywalizację przez dobrych kilka lat i pewnie ta tendencja trwałaby dłużej, ale w nocy z dwunastego na trzynastego czerwca dwa tysiące czwartego roku stała się rzecz straszna, albowiem jego twórca i dyrygent działalności zmarł w wieku pięćdziesięciu dwóch lat po długiej i ciężkiej chorobie. Fakty są takie, że Marek Sell przeczuwał, że wyzionie ducha i trzy miesiące e, przed śmiercią zawarł umowę licencyjną z przedsiębiorstwem M K S, która prawnie potwierdziła, iż on jest autorem programu M K S Wir. Jest to o tyle ważne, że dokument ten w dwa tysiące siódmym roku pomógł finansowo zabezpieczyć jego rodzinę. Po śmierci twórcy programu M K S Wir, firma M K S kontynuowała jego działalność. W dwa tysiące piątym roku powstały wersje dla systemów Windows i Unix. Natomiast skaner online oparty na technologii ActiveX stał się dostępny na stronie internetowej oprogramowania. W tym czasie funkcję C E O w M K S spółka z ograniczoną odpowiedzialnością sprawował syn Marka Sella, Mateusz Sell, będący również cenionym w, w kraju informatykiem. Jednak pomimo tego z każdym rokiem było gorzej i wydana w dwa tysiące siódmym roku wersja dwa K siedem programu nie utrzymała się na rynku, a planowane w dwa tysiące dziesiątym roku wydanie wielojęzycznej wersji dziesięć nie doszło do skutku. Po bankructwie firmy M K S w dwa tysiące jedenastym roku syndyk sprzedał prawa do znaku towarowego M K S Wir, a prawa do niego zakupiła firma Arcabit, utworzona kilka lat wcześniej przez byłych pracowników M K S-a. W sierpniu dwa tysiące dwunastego roku ponownie został aktywowany produkt M K S Wir jako darmowy program antywirusowy, aczkolwiek okazał się niewypałem. Następnie nastąpiła kilkuletnia przerwa w wydaniu antywirusa, do czasu kiedy w maju dwa tysiące osiemnastego roku, po dwóch latach przygotowań, ponownie stał się dostępny wraz z nowym logotypem oraz nową szatą graficzną i stroną W W W. Dzisiejszy M K S Wir występuje w trzech wersjach komercyjnych: biznesowej, domowej i dla placówek edukacyjnych, a cena jego rocznej licencji oscyluje w granicach stu złotych. Nie jest to więc, jak chciał Marek Sell, bardzo przystępny cenowo produkt, ale trzeba przyznać, iż gwarantuje dobrą ochronę antywirusową. Szkoda jednak, że nie idzie to w parze z popularnością antywirusa M K S Wir, który na rynku wyraźnie przegrywa konkurencję z ofertą ESET, Kaspersky czy Bitdefender.
Pewnie jakby teraz żył Marek Sell, forma M K S Wir byłaby lepsza, ponieważ swoimi działaniami udowodnił, że dzięki ciężkiej pracy, pasji i ogromnemu zaangażowaniu można zrobić wszystko. Jednakże prekursorska praca dla rozwoju polskiej branży Internet Security nie przeszkodziła mu w zostaniu ojcem szóstki dzieci. Marek Sell poza oddaniem dla rodziny miał też różne zainteresowania. Między innymi pasjonował się muzyką, umiał i lubiał grać na gitarze oraz ogrodnictwem. Jego odejście siedemnaście lat temu stanowi po dziś dzień wielką stratę dla rodzimej informatyki. Albowiem był to człowiek firma, stawiający sobie ambitne wyzwania, które w wizjonerski sposób realizował. Co spowodowało, że stworzony przez niego program antywirusowy i promująca go firma, którą zarządzał przez kilkanaście lat, stanowiły świetną wizytówkę rodzimej informatyki w całej Europie. Wypada więc trzymać kciuki, żeby jego następcy z podobną charyzmą kontynuowali dzieło Marka Sella w rozwoju i, po-, i popularyzacji antywirusa M K S Wir. A mają w tej kwestii wielkie pole do popisu, bo antywirus ten powinien cieszyć się dużo większą popularnością na polskim rynku.